Mój dzień jako studentka psychologii na praktykach w szkole. Powrót na studia, więc również powrót tej serii. Drugi rok studiowania psychologii, więc lecimy z tym tematem. Wstałam o 6, standardowo moje poranne rytuały, skincare, spacer z psem i później ogarniałam się, bo dzisiaj mamy trochę papierkowej roboty. Był to mój pierwszy dzień praktyk, więc musiałam dowieźć do szkoły dokumenty. Jest to ta sama placówka jak w zeszłym roku. Myślę, że pamiętacie, jeśli oglądaliście tą serię u mnie na TikToku. Przy okazji, jak już byłam w mieście, żeby ogarnąć te dokumenty, bo musiałam dojechać do sądu, aby zdobyć wniosek o niekaralności, który jest potrzebny do pracy z dziećmi. Wykorzystałam to, że już tam byłam, pochodziłam trochę po sklepach i zdziwiłam się, że tak dużo jest już świątecznych itemów w sklepach. Przecież mamy jeszcze październik, dajcie mi jeszcze przez chwilę pobyć jesieniarą. Gdy zdobyłam wszystko to, co było mi potrzebne, oddałam dokumenty do sekretariatu i poszłam na moje pierwsze zajęcia tego dnia, czyli zajęcia rewalidacyjne z uczniem z zespołem Aspergera. To był pierwszy dzień i tak jak mówię, głównie papierkowa robota. Tutaj pokazuję Wam w międzyczasie również dziennik praktyk, które będę musiała uzupełniać. Tak jak rok temu również muszę wyrobić 240 godzin praktyk. Tutaj szybki haul zakupowy z Pepco, pokazuję Wam kubek i świeczkę, jaką sobie kupiłam. Byłam w domu dosłownie tylko na chwilę, żeby się przebrać i ogarnąć na siłownię. Dzisiaj akurat dzień nóg. Także tak jak mówię, z racji tego, iż był to pierwszy dzień praktyk, no to na luzie, więcej takiej papierkowej roboty i ogarnianie dokumentów, a w kolejnych dniach praktyk będzie działo się już więcej.